Przypowieść o bambusie. Był sobie kiedyś na zachodnim krańcu Wielkiego Królestwa przecudny ogród. Przechadzał się po nim zwykle w blasku i cieple dnia jego pan. Szczególnie ukochał szlachetne drzewo bambusowe, które było mu najdroższe spośród wszelkich innych drzew, krzewów i roślin ogrodu. Z roku na rok bambus rósł i stawał się coraz wdzięczniejszy. Dobrze wiedział, że stanowi wielką radość dla kochającego go pana. Pewnego dnia pan zbliżył się do ulubionego drzewa, bardzo nad czymś zamyślony. A bambus w poczuciu wielkiej czci skłonił przed nim ku ziemi swą potężną koronę. Pan powiedział: Drogi bambusie, potrzebuję cię. Wydawało się, że nadszedł dzień nad dnie, dzień, dla którego bambus został stworzony. Drzewo odpowiedziało cicho: Panie, jestem gotowe, używaj mnie jak zechcesz. Bambusie, głos pana był bardzo poważny. Żeby cię użyć, muszę cię podciąć. Podciąć? Mnie, którego uczyniłeś najpiękniejszym drzewem tego ogrodu? Nie rób tego, proszę. Używaj mnie ku twojej radości, panie, ale nie podcinaj mnie. Mój drogi bambusie, głos pana zabrzmiał jeszcze poważniej. Jeżeli cię nie podetnę, nie mogę cię użyć. W całym ogrodzie zapanowała zupełna cisza. Nawet wiatr wstrzymał oddech.
Powoli, powoli bambus pochylił swą wspaniałą głowę. Wyszeptał: Panie, jeżeli nie możesz mnie użyć bez podcinania, to czyń ze mną, co zechcesz. To tnij. Mój kochany bambusie, ale muszę ci odciąć twoje liście i gałęzie. Panie, uchroń mnie przed tym. Zniszcz moje piękno, ale zostaw mi, proszę, liście i gałęzie. Jeśli ich nie odetnę, nie mogę cię użyć. Słońce zakryło twarz. Motyl ze strachu odleciał. Bambus, drżąc w oczekiwaniu tego, co miało się z nim stać, powiedział ledwo słyszalnie: Odcinaj, panie. Drogi bambusie, jeszcze więcej muszę ci uczynić. Muszę cię rozciąć na pół i wyjąć twoje serce. Jeśli tego nie uczynię, nie będę mógł cię używać. Wówczas bambus pokłonił się do samej ziemi, mówiąc: Panie, tnij i dziel. Tak więc pan ogrodu podciął drzewo, odrąbał jego gałęzie, pozrywał liście, podzielił pień na dwie części i wyjął rdzeń. Potem zaniósł go na miejsce, skąd wytryskało źródełko świeżej wody pośrodku wyschniętych pól. Jeden koniec odrąbanego pnia połączył ze źródełkiem, drugi poprowadził do rozpylacza wody na polu. Źródło zaśpiewało powitalną pieśń. Srebrzysta, czysta woda popłynęła radośnie na suche pola, z takim utęsknieniem czekające na nią. Potem posadzono ryż. Mijały dni, nasiona wzeszły, nadszedł czas żniw.
Tak piękny kiedyś bambus stał się teraz w swojej pokorze i złamaniu prawdziwym błogosławieństwem. Kiedy był wielki i piękny, rósł tylko dla siebie i cieszył się swoją pięknością. Ale właśnie rozbity, pocięty, stał się kanałem, którego Pan mógł użyć, by Jego królestwo przynosiło owoce. A jak wygląda zgoda w naszym życiu na cierpienie?